Tym razem gramy na Kashyyyk. O! Wiesz, że latającym też się tu da? Bot empty.
Aha, czekaj, co jest? Nowy bug odkryty.
4. Muszę, wszyscy co widzieli mnie, jak tak robię, muszę zabić. Zero świadków, okej.
No właśnie, zero świadków.
Chodź.
Uh-oh.
Chodź, tutaj.
Tak?
Tutaj, kucasz. Kucasz i jesteś.
Aha, no to fajnie. Uh-oh, mamy świadek.
Nie chyba. O.
Trzeba go zabić.
Idę do góry. Albo i nie idę.
Siema mordo.
Tak.
To będzie ostatni część. To będzie finał chyba, tak?
Finał, no.
Finał? To jest finał?
Finał. Finał.
O wow. No to fajnie.
Już tam lecę.
Celność na maksa, jak zwykle. No to ładnie. Właśnie nieładnie. Ja rozmawiam z osobą. Ty też tak masz, że gadasz z kimś, a ty nie wiesz, że oni tam kliknęli na ciebie czerwony guzik i tak przez 5 minut gadasz do siebie?
Tak, też tak mam.
No, no, często. Okej, jest. Okej, mamy 6 minut.
Ale chyba przejęli B.
Czekaj, co? Aha, no przejęli, no to fajnie.
Tak, przejęli B. Oni idą pierwsi, nie chcę być pierwszy.
Jeśli oni zginą od... Czekaj, czy tam są bomby boska, czy nie?
Nie, to jest mina snajpera.
Okej, dobra. Pamiętasz ostatnio, jak tu byliśmy?
A jaki debil w to wejdzie? Aha, wszyscy. Wow, debil. <laughs> Tak.
To nie było ostatnio, ale...
Hopa.
Okej.
No to co?
Jak kojarzymy innym odcinku?
Żegnamy reklamę.
No.
Mission failed. We'll get them next time.
No to ładnie. Okej, od nowa.
Jaki fail.
<laughs> Jakiś fail.
<laughs>
No, no wstawaj gościu, no to jest live.
No to tak, jak na każdym odcinku. Dobra, jakby jestem nie tu, gdzie chciałem, ale jestem.
Siema.
O, ty też jesteś tu.
<laughs>
Idziemy do góry czy na dół? Dobra, i ty pójdź do góry, ja idę na dół.
Okej. Okej.
Nie idź na dół.
No, to ładnie.
Musimy iść do góry. <laughs>
Uh-oh.
Bo na razie musimy przetestować.
Trochę testowanie później.
Hopa.
Bruh. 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 Bruh.
Już wiem, już wiem.
Okej, dobra.
Już wiem.
Trochę testowanie później. Już wiemy. Okej, czyli spadasz, idziesz po prawej i potem klikasz L... Znaczy po lewej i potem klikasz R1. Dobra, tak jest, taka jest metoda.
Mhm.
No to fajnie.
Kliknąłem R1. Nieźle. O-o.
L1.
Kliknąłem L1. Przeżyłem, ale jestem za daleko. <gasps> Ale zrobiłem clutch, ale zrobiłem clutch.
Nie, jest.
Wiesz, jak daleko.
Co
Ja miałem pół sekundy. Wow. Nie no, to jest najlepsza mapa, tak szczerze.
Szczerze? Nie wiem.
Jakie fale.
Ale chodź dalej. Ha. Tu dziwnie, to się baguje ta trawa.
Jakie faliste. Jakie faliste, wow. No to się strasznie baguje.
O nie, minut.
Jaki las.
O, patrz, jaki tam statek. Patrz, jaki tam statek jest.
O mój Boże.
Myślisz, że... O nie, nie możemy do statku.
Planeta małp. To jest planeta małp. Ogólnie jak pójdziesz na A, to możesz na statek wejść.
Nie możemy na statek. Tak.
Czyli A się różni od B. Czyli to będzie...
Tak, wow.
Wszystkie to są strony A, znaczy strony B na tym serialu. Czy zrobiliśmy jedno, gdzie jest na A?
Nie, wszędzie są B, bo jest najszybciej.
No to dobrze, możemy zrobić na A. To jeśli chcecie zobaczyć stronę A, bo to się różni, to wiecie, co zrobić. No. 20 sekund, szkoda, że nam ten tak długo zajęło.
Góry. No.
No, ale tak wygląda Kashyyyk, tak wygląda statek oczywiście.
O.
To są jakieś poligony, nie wiem, co to są. No.
Jakieś takie. Żegnajcie.
Nie no, ale to naprawdę fajnie wygląda. Dobra, to nara.
Mhm. Siema.